Początek lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku to kolejne przemiany w strukturach zawodowych Straży Pożarnej w kraju. Zgodnie z ustawami o Państwowej Straży Pożarnej i o ochronie przeciwpożarowej wprowadzone zostały nowe formy ochrony ludzi i mienia przed wszelkimi zagrożeniami stwarzanymi przez naturę oraz rozwój cywilizacji technicznej. pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w miejsce zlikwidowanej Komendy Rejonowej Straży Pożarnej w Krynicy powołano jednostkę ratowniczo-gaśniczą Państwowej Straży Pożarnej, która wchodzi w skład struktury organizacyjnej Komendy Miejskiej P S P w Nowym Sączu. Jej dowódcą został brygadier magister inżynier Aleksander Cyconi. Krynicka jednostka zasięgiem swojego działania operacyjnego objęła ten sam teren, który obejmowała Komenda Rejonowa Straży Pożarnych. Natomiast znacznemu rozszerzeniu uległ zakres i rodzaj działań ratowniczych. Głównym zadaniem strażaków ratowników przestało być niesienie pomocy w przypadku pożaru, ale także udział w ratownictwie drogowym, technicznym, chemicznym, ekologicznym i medycznym. Jednostkę Państwowej Straży Pożarnej z Krynicy Zdroju wspiera operacyjnie dziewiętnaście jednostek ochotniczych straży pożarnych działających na terenie gmin Krynica, Muszyna i Łabowa. Do najbardziej tragicznego wydarzenia minionych lat, do którego doszło we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, można zaliczyć wypadek drogowy w centrum miasta, w którym śmierć poniosły cztery osoby. Corocznie początek wiosny to zwiększony okres palności traw i lasów. Kryniccy strażacy brali udział w gaszeniu największego w historii polskiego pożarnictwa pożaru lasu w Kuźni Raciborskiej. W kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku pomagali w gaszeniu pożaru lasu na terenie Słowacji w paśmie Magury Kurcińskiej. W ośrodku rehabilitacyjno-wypoczynkowym Eris w Krynicy miał miejsce pożar, który udało się opanować. Zniszczeniu uległ tylko dach. Ostatnie lata to przede wszystkim spieszenie z pomocą ludziom dotkniętym klęską powodzi, które nie oszczędziły najpierw Krynicy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, później Nowego Sącza w dwutysięcznym roku i Muszyny w roku dwa tysiące drugim oraz wielu okolicznych miejscowości. W listopadzie dwa tysiące czwartego roku miał miejsce pożar karczmy regionalnej na szczycie Jaworzyny Krynickiej, do którego strażacy dotarli ratrakiem kolei gondolowej oraz samochodami Krynickiej Grupy GOPR. Groźny dla środowiska naturalnego był wyciek substancji ropopochodnych w Kieżmarku na Słowacji do granicznej rzeki Poprad. W usuwaniu skutków tego zdarzenia z pomocą słowackim służbom ratowniczym przyszli strażacy z Krynickiej Jednostki Ratowniczo-Gaśniczej oraz strażacy z Nowego Sącza, Tarnowa, Krakowa i Myślenic. Na co dzień jednostka ratowniczo-gaśnicza Państwowej Straży Pożarnej w Krynicy Zdroju bierze aktywny udział w akcjach i ćwiczeniach taktyczno-bojowych służb współdziałających, GOPR-u, Policji i Pogotowia Ratunkowego oraz w ćwiczeniach międzynarodowych. Na bieżąco prowadzone są ćwiczenia doskonalące sprawność strażaków w działaniach ratowniczo-gaśniczych. W maju dwa tysiące piątego roku odbyły się ćwiczenia aplikacyjne w tunelu na szlaku kolejowym Żegiestów-Andrzejówka. W tym samym roku na rzekach Poprad i Dunajec, a także na torze kajakowym Wietrznica Zamiejscowy Wydział Szkolenia w Nowym Sączu zorganizował szkolenie specjalistyczne z zakresu ratownictwa na wodach górskich, szybko płynących i powodziowych.
Uruchomienie kolejki gondolowej na Jaworzynę Krynicką spowodowało dynamiczny rozwój sportów zimowych, powstanie licznych wyciągów i stacji narciarskich. Strażacy zaczęli uczestniczyć wspólnie z ratownikami G O P R w szkoleniach z zakresu ratownictwa wysokościowego. W jednostce z inicjatywy młodszego aspiranta Janusza Rudki powstała grupa ratownictwa wysokościowego. Ćwiczenia grupy wysokościowej prowadzone są na obiektach kolei gondolowej na Jaworzynę Krynicką, kolei krzesełkowej w Wierchomli i Słotwinach, na wieżach wysokościowych w grupie Krynickiej G O P R i Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Krakowie oraz na skałkach i w jaskiniach Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Strażacy pełniący służbę w jednostce ratowniczo-gaśniczej Państwowej Straży Pożarnej w Krynicy Zdroju biorą udział w różnego rodzaju mistrzostwach, zawodach i imprezach sportowych i rekreacyjnych. Do największych osiągnięć należy zaliczyć po raz pierwszy w historii Krynickiej Straży zdobycie pierwszego miejsca w trzynastych Mistrzostwach Województwa Nowosądeckiego w sporcie pożarniczym. Poza zawodami ściśle strażackimi jednostka bierze udział w turniejach piłki nożnej oraz w innych imprezach sportowo-rekreacyjnych. Jednostka aktywnie uczestniczy w życiu społeczności lokalnej, biorąc czynny udział w różnorodnych wydarzeniach na terenie miasta, gminy oraz rejonu. Zabezpiecza wszelkie imprezy zarówno rangi międzynarodowej, jak i krajowej. Wizyty papieża Jana Pawła drugiego w Zakopanem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku i w Starym Sączu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku oraz papieża Benedykta szesnastego w Krakowie w dwa tysiące szóstym roku. Cykliczne imprezy ekonomiczno-polityczne, forum ekonomiczne oraz kulturalne, Europejski Festiwal imienia Jana Kiepury, a także imprezy sportowe, kulturalne, religijne i charytatywne. Strażacy pełnią funkcje reprezentacyjne podczas ważnych uroczystości państwowych, na przykład obchody trzeciego maja. Bardzo uroczyście obchodzą święto swojego patrona, świętego Floriana, przypadające na dzień czwartego maja. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku uchwałą z dnia jedenastego września Rada Gminy Uzdrowiskowej Krynica w dowód uznania zasług krynickich strażaków w ich ponad stuletniej służbie dla miasta i okolic nadała sztandar jako dar wdzięczności od społeczności lokalnej. Poświęcenie repliki sztandaru straży z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku odbyło się dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w czasie uroczystych obchodów dwustulecia uzdrowiska. Jednym z najważniejszych wydarzeń ostatnich lat dla jednostki było powstanie nowej strażnicy. Zły stan techniczny budynku Primavera oraz brak zaplecza wymusił po sześćdziesięciu latach użytkowania budowę nowej siedziby. Jesienią dwa tysiące pierwszego roku jednostka została tymczasowo przeniesiona na bazę M P G K do Powroźnika, a budynek przeznaczono do rozbiórki. szesnastego kwietnia dwa tysiące drugiego roku dokonano wmurowania kamienia węgielnego. We wrześniu dwa tysiące czwartego roku uroczyście otwarto nową strażnicę, która powstała w miejscu dawnej. Wtedy też powstała retrospektywna kronika straży, opowiadająca jej dzieje od samego początku. Przez kolejne lata trwała wymiana zużytego taboru samochodowego oraz zakupy nowego sprzętu specjalistycznego. Obecnie jednostka dysponuje nowoczesną bazą transportową. Statystyki wykazują, że działalność ratownicza Krynickiej Straży Pożarnej z roku na rok wzrasta. Dynamicznie rośnie liczba wyjazdów do różnego rodzaju zdarzeń. Na przestrzeni studwudziestopięcioletniej historii Krynickiej Straży Pożarnej od ochotniczej do zawodowej w jej szeregach pełniło społeczną lub zawodową służbę wielu wspaniałych ludzi z oddaniem troszczących się o bezpieczeństwo mieszkańców i gości kuracyjnych Krynicy i okolic.